Holendrzy niezależnie od propozycji bojkotu ze strony rządu holenderskiego, kibice holenderscy to wierni kibice swojej drużyny, interesujący się bardzo piłką nożną i oni wybierają się na Euro. Po pierwsze wybierają się do Krakowa, tam gdzie będą mieli swoje centrum pobytowe. Natomiast myślę, że dużej ilości należy oczekiwać po rozgrywkach eliminacyjnych. Jak wiadomo, Holendrzy grają na terenie Ukrainy. Natomiast jest wielce prawdopodobnym, że jeśli przejdą dalej, to należy oczekiwać, że będą rozgrywali mecze ćwierćfinałowe czy półfinałowe w Polsce. I wtedy należy oczekiwać dużej ilości kibiców holenderskich. Również kibice z Rosji szykują się do Polski. Zresztą jest także wsparcie ze strony władz, osobiście prezydenta Putina, jeśli chodzi o pomoc dla kibiców, którzy będą wybierali się do Polski. Oczywiście te cyfry są różne, dlatego że operuje się cyfrą między 30-40 tysięcy do 120 czy 150 tysięcy kibiców z tego kraju, którzy przyjadą. My działania promocyjne prowadzimy na terenie 26 krajów. Oczywiście są to głównie te kraje europejskie, dlatego że są to Mistrzostwa Europy, ale działamy także w Stanach Zjednoczonych i w Japonii, gdzie posiadamy nasze ośrodki informacji turystycznej. Współpracujemy z ambasadą w Chinach, gdzie również przeprowadziliśmy szereg działań promocyjnych i co ciekawe, oczekuje się także, według ostatnich informacji, że kibice ze Stanów Zjednoczonych i Kanady oraz turyści również wybierają się do Polski na Euro, co będzie sympatyczną niespodzianką. Natomiast jeśli chodzi o Japonię, to wiadomo, że wielu Japończyków gra w tej chwili w klubach europejskich i w związku z tym też należy się liczyć z tym, zwłaszcza po mistrzostwach świata, które odbywały się w Korei i Japonii wcześniej, gdzie także zainteresowanie piłką nożną i piłką europejską wzrosło, że z tych rynków kibice przyjadą także do Polski. Też także, co ciekawe, również obserwujemy określone zainteresowanie w krajach arabskich na przyjazdy na Euro 2012.